Siema, jestem Pakil, to jest kolejny odcinek. Został nam więc Koński Interes. Dobra, więc mamy się udać na rancho Emerald. Okej, mamy poszukać białego konia arabskiego.
Who are you and what do you want?
O.
You gonna get it now!
Dobra. To będzie grubo. Gościu machał do mnie. Dobra, chyba wszyscy pozabijani. Więc trzeba teraz poszukać tego białego Araba. Dobra, tu go nie ma. O, jest. Wow, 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 co jest?
You tangling with professionals. You in over your head.
Uff, dobra, udało się. Więc teraz możemy stąd jechać. Trzeba pamiętać, żeby się dobrze przygotować przed misją. Zebrać 100 sztuk amunicji ekspres, żeby od razu ich zabijać. Bo mi się skończyła, więc muszę teraz strzelać z szybkiej amunicji.
This is real as it gets, you son bitch.
I czasami trzeba dwóch strzałów. Dobra, więc powoli, powoli dojeżdżamy.
How'd it go? Sturdy huss if I ever seen one. Good job. Okay, I'll be seeing you then. Thanks again.
Prawdopodobnie jest tak, czym dłużej robimy tę misję, tym większe wynagrodzenie dostajemy. Dobra, więc to byłoby na tyle. Więc wbijajcie na Discorda, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.